Zapobiec katastrofie.
Ach, no cześć.
Zadzwonił do kapitana i powiedział mu, że stało się coś strasznego.
Słuchajcie, chcę nagrać taki film, bo dużo ludzi nie wie, na kogo głosować.
Kiedy wieczór statek wjechał na horyzont.
I ja mam propozycję. Po prostu propozycję taką.
Kapitan wbiegł na mostek i zaczął wykrzykwiać rozkazy do sternika.
Czemu zamykam oczy? Nie wiem, przepraszam. Boję się pod kamerą.
Próbował manewrować statkiem, ściągnąć go ze skały.
Żeby po prostu głosować na mnie, co ja teraz zaproponuję. Słuchajcie. Ja przede wszystkim nie mam partii.
Tymczasem z rozwartego na długość 200 metrów kadłuba wyciekała ropa.
A te partie są bezsensowne, bo oni się tylko kłócą, nic więcej.
Kapitan ponownie zadzwonił maszyny i trąbił załogowi, próbując uwolnić statek.
Poza tym, śmieszne, nie? <laughs> Głosować na mnie. Ale słuchajcie dalej, no.
Trwało to ponad godzinę.
Nie wiem aż co powiedzieć, że wszystkie ten Trzaskowski...
Kapitan Hazelwood polecił nadać wiadomość okrętowi, ale Straż Przybrzeżna reagowała opieszało.
Jak ma ten drugi? <laughs> O ja pierdziu. Słuchajcie, no. Nawrocki.
Zbliżamy się do Australian Patrol.
Przepraszam, ale przecież to jest konie bez sensu. Ani jeden, ani drugi się nie nadają na prezydenta.
Ponad 3 godzin.
Ja bym chciał prezydenta, który by potrafił coś zrobić, a oni będą tylko politycznie uwiązani. Uwiązani ten z Tuskiem, ten z Kaczyńskim.
Kilka godzin po wypadku dwaj oficerowie Straży Przybrzeżnej weszli na pokład statku i zaczęli przesłuchiwać kapitana.
Czyli nie ma szans na dobrą Polskę. Oczywiście przepraszam, nie mam zębów, no trudno. Jak byłbym prezydentem, bym sobie zrobił. <laughs> I co najlepsze, kochać Polskę, kochać Polskę, kochać Polskę.
Oficerowie napisali w raporcie, że czuli bijącą kapitana silną woń alkoholu.
To się powtarzam dlatego, że ja bym coś dla Polski zrobił. A oni chcą dla siebie, podejrzewam.
Później inspektorzy poddali analizie zapis głosu kapitana.
Znaczy, też bym chciał, oczywiście, że tak. Jakieś pieniążki czy coś tam, ale o to chodzi, że uzbrojmy Polskę.
Przeanalizowaliśmy jego głos, chcąc sprawdzić, czy wykazuje cechy głosu osoby będącej pod wpływem alkoholu.
Uzbroi Polskę tak po zęby, żeby Polska się nie bała Rosji. Bo przede wszystkim tego się boimy, prawda?
Okazało się, że brzmienie głosu, stosowane manieryzmy, prędkość, z jaką kapitan używał głosu, była charakterystyczna dla osoby pijanej.
I tak, wchodzi właśnie zawsze koniec z Unią Europejską wszelkie układy, aby było jak najlepiej dla Polski. A już gadam pierdoły chyba, znaczy nie pierdoły, to jest konkretne, ale nie wiem co powiedzieć.
Kapitan został skazany za poważne naruszenia prawa morskiego. Jednak sentencja uzasadniając decyzję brakiem dostępu.
Dobra, no na razie dziękuję.